Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będzie kontynuacja poprzedniego. No więc tak. Najpierw trzeba jakąś furkę znaleźć. Pierwszą poczciwą furkę to my sobie po prostu ukradniemy. Te. Chyba będziemy mieli takiego balera. Ładny, fajny. No to tak widzowie. O, teraz ładnie pachnie. O. To właśnie widzowie jest nasza pierwsza furka w prawdziwym życiu. Teraz pojedziemy tam porozliczać się ze starym szefem i w ogóle. Zaraz, zaraz, czekajcie.
That's dumb luck right there.
Lester do mnie dzwoni, czekajcie. Widzimy się porozmawiać. Dobra widzowie, Lester mówił, czy nie chce zrobić dobrze płatnej roboty. Tutaj na Mile High Clubie. Jutro rano. Się zgodziłem. Powiedział, że dostaniemy za to milionik. Więc będziemy już ustawieni mocno. Powiedział, że nie będzie to zbyt nic ryzykownego. Że muszę się zaopatrzyć w broń, ale to na wszelki wypadek. To właśnie zaopatrzę. Mówił, że trzeba dorobić tłumiki do broni.
I was wondering if you'd be back in again.
Kamizelkę mam sobie też kupić.
Listening to you and those two friends of yours bantering back and forth, it was so cool. It was like I was in a movie or a music video or something.
Man, what are you talking about?
I love the hip-hop. P.G. Jackson, MC Clip.
That ain't real hip-hop.
No, of course not. I mean, what would I know? I barely exist outside this store. You probably such a...
Latarka? Ma być latarka i tłumik. W każdej broni ma być latarka dorobiona i tłumik. Każdej, którą mi tu dał. Na liście. To też jest dobra, tak, tutaj latarka i tłumik. A nie, tutaj miała być jeszcze luneta. Tak? Lester mi przesłał pieniądze. 10 tysiaków, więc no. Jakbyście się pytali. No i to wszystko. A nie, jeszcze wysłał, że do PDW też latarka.
No.
An excellent.
A resztę teraz... A nie, nie, nie. Wezmę jeszcze ten. Padek jeszcze wezmę do mojego pistoleciku. O, zrobię sobie.
You can tell me what this is for.
Do mojego pistoletu, tylko który to mój. O. Zrobię sobie do niego latareczkę i tłumik też. O, to wszystko. Do widzenia.
A very wise choice.
Bye. Chyba że w sumie Franklin dawno nie strzelał. Zadzwonię do Lestera. Albo nie. Dobra, pójdę po prostu na strzelnicę, żeby się polepszyć w razie czego. 14. To już będzie za moje pieniądze. Minus 14 dolców z naszego konta. To. Najpierw weźmiemy sobie normalne pistolety. Porażka. Dobra, weźmy teraz jakieś SMG i to SMG. Zaliczone. Dobra, wejdziemy teraz w karabiny szturmowe i karabinek. Bo co mamy? Bo to mamy na misję. Franklin dawno nie strzelał, więc no. A coś tam pamiętam.
Porażka, no. Tutaj zobaczymy, jak bronią najlepiej strzela po prostu. Też Lester mówił, że jak się już zacznie, to mamy wziąć bojowy to ten, mamy, jak się już mocno zacznie, to mamy wziąć ten normalny, żartuję, mamy wziąć szturmowy SMG. Zaliczone, dobra. Teraz już skończymy chyba. No i idziemy na misję. Więc tak, mamy to. Mamy to. Mamy to. No i oczywiście mamy to na wszelki wypadek. No i to wszystko. Do tego jeszcze nie zarobiłem, do tego jednak... O, jeszcze to mamy. Tego nie sprawdziłem, ale nieważne.
Your life must be so exciting.
Say again?
I can't even imagine. Gang signs, initiations, dropping homies, ready to bleed for the hood. Live fast, die young. Respect.
To tak. Widzimy się już w dzień. Dobra, widzowie, Lester dał nam specjalną furę do tej roboty. Jeszcze jedziemy po specjalne ubranka. No i na budowę. Nie wiem, o co chodzi w tej robocie, ale powiedział, że powie mi, jak zacznę robotę. To będę starał się ją zacząć. Jak najszybciej.
Oczywiście na początku robię napad na sklep. Zgarnę sobie przynajmniej jakąś kasę. 110 dolców wpada na nasze konto. Znaczy to na konto Franklina. No tak, to było specjalnie, żeby przetestować naszą furkę. Jak ona szybko jeździ, tak. Tak właśnie było, okej? Wiecie? Rozumiecie? Przyjeżdżałem sobie na miejsce zdarzenia. Nikogo nie ma. No. Będę musiał podjechać do jakiegoś innego sklepu po ulicy Matiego. To jedziemy do sklepu z ubraniami.
Jak ja byłam tydzień temu u kosmetyczki, to
No dobra. Lester nam przydzieli chyba nową furkę po tym, jak czy to co się z nim stało. Żartowałem, Lester nic nie przydzieli, ma być ta jedna dobra furka.
Dobra, babcia na
Bo ktoś mnie ściga, widzowie!
Dzisiaj na pewno nie. Bo ja będę jeszcze to, ja może tylko tam szczepienie mam po 14 zrobić, nie? Tego szczepienia to jechało do kosmetyku, nie?
W tym momencie właśnie mamy limuzynę zamiast normalnej fury. No, światło zepsute. Chyba od tego, że mnie ścigał. Dobra, widzowie. Szybko podjeżdżam pod sklep i
That's dumb luck right there.
zaczynamy zabawę. Podjeżdżamy na budowę Mile High Clubu i robimy robotę. Żartuję, to nie jest budowa Mile High Clubu, to jest ta budowa, którą przed chwilą mijaliśmy. A, B, C, A, B, C, A, B, C, A, B, C, A. Binko. Pons Obis. Witaj, kobietko, witaj, kobieto, wcale cię przed chwilą nie widziałem gdzieś indziej.
A ty co, Franko?
Ja pierdzielę. To może czekać, a on się gotuje, jo? To może czekać 30.
Dobra, widzowie, mam już ubranko.
No ja mam dzisiaj ziemniaki i taki klopsik sobie zrobić, co się lubi. To okno umyłam, bo to trzeba z Tomkiem wędruje. Też okna na dole machnęłam szybko. Więc może będę patrzeć. No dobra. Dać mi znać, co tam będzie, jo?
Teraz trzeba szybko zmienić furkę.
No bo nawet one jego tam był most robiony, nie? To nawet tym mamy już mówię, że to już 10 minut mówię.
Kurde.
Bo potem powiedziała, to mi tak nie
Potrzebujemy ciężarówkę do taranowania
A na sami?
radiowozów policyjnych.
Nie, ona dopiero lekarza w księdze. No widzę właśnie, że ona miała jakiś baterii. A to jest na to lekarza, a to nie wiedziałam, że to babcia
To idziemy na tamtą budowę. Będę udawał dostawę.
No dobra.
Będę udawał dostawę ten.
Dasz mi znać, co tam będzie ta reszta do ja?
Dostawę ten. Co tam jest tu? No. Kostek asekurujących. Ja się wykorzystuję w rusztowaniach. Witajcie! Widzicie, tutaj też takie mają. Dobra, Lester przed chwilą napisał, że jednak są... Że jednak jest potrzebna furgonetka. Że jednak pomylił budowę. I to nie ta, na której teraz jestem, tylko to tamta, o której mówiłem, czyli Mile High Club. No to co? Mile High Club! Już przyjeżdżam! Nie wiem, o co chodzi w tej robocie, ale Franklin może łatwo zarobić milion. Lester powiedział, że broń to na wszelki wypadek, czyli nie będziemy strzelać, chyba że nas odkryją czy coś. To ta wielka, sławna budowa Mile High Clubu.
Dzień dobry, przywiozłem. Czekajcie, widzowie. Clap your hands. You broke in the room, clap your hands. To Lester, o co chodzi? Strzelaj w każdego, kto tu jest. To jest zamach. Co? Co to słyszałeś? Ty się żartujesz? Nie. O szkód. Przepraszam. Przyjaciel mi kazał. Kurwa mać. Widzowie, czy wy to widzicie? Dwie gwiazdki. 12 dolców wpada na nasze konto. Muszę zabić jeszcze jedną jakąś losową osobę. Ja pierdziu. If you broke in the Robux, like this video. Dobra, Lester powiedział, że może być. Teraz trzeba uciec.
That's dumb luck right there.
Like this video. Widzowie. To jest taka jatka. Like this video.
Hey, you just turned this into a
Widzowie, widzowie, uciekamy, uciekamy.
Dobra, przestali nas gonić, ale nas poszukiwują, więc trzeba ukryć gdzieś tą furkę. I see you, see me, man jest. Kurde. Widzicie to miejsce? Chyba tam gdzieś będzie spał Franklin. Bo to nie jest takie... Akurat policja już jeszcze Franklina nie będzie szukać. Dlatego dobrze by było, jakby Franklin po prostu był teraz zabezpieczony na każdą okazję i po prostu był w jakimś takim miejscu, do którego policja nie dotrze. Samodzielnie helikoptery nie latają. No dobra, widzowie. W tym miejscu kończymy dzisiejszy odcinek. Bye, Avoritoy.